Święta Wielkanocne zbliżają się wielkimi krokami. Warto w tym radosnym okresie przyozdobić otoczenie tematyczną dekoracją. Mieszkanki Chrząstowic już wiedzą, jak to zrobić.
Dokłada pani i zakręca.
Zawsze są bardzo zainteresowane tym spotkaniem. To jest taka tradycja już u nas teraz się wytworzyła, że zawsze jakieś nowości, dowiadują się, jak można to wszystko skomponować, co jest modne, czy białe szkło, czy przeźroczyste, jakieś wieńce, dekoracje na drzwi, na stoły. Także myślę, że będziemy to dalej kontynuować w naszej gminie.
Pewne elementy, takie jak kolorystyka, pozostają takie same. Inne ulegają zmianom z każdym kolejnym sezonem. W tym roku można wprowadzić do swojego domu odrobinę egzotyki.
To jest import. Przeważają naturalne materiały, ponieważ na takich lubię najbardziej pracować, czyli miejscowe mchy, kory drzew, brzozy szczególnie, ale jeżeli chodzi o egzotykę, korzystamy również z dekorowania egzotycznych roślin, takich jak tilancja, która nie wymaga jakiejkolwiek pielęgnacji, jest bardzo trwała, a również bardzo efektowna.
Ale to nie efekt wizualny jest najważniejszy. Tworzenie dekoracji to sposób na wyrażenie siebie i wspólne spędzenie czasu.
Każdy ma jakieś inne wizje, inny wizerunek i każdy ma inny tam ozdoby, takie, że kolor mu się podoba ten czy ów i on sobie według siebie, że uważa, te moje jest najpiękniejsze, bo każdy musi siebie też umieć docenić. Te ozdoby wszystkie, które ludzie później prezentują w swoim domu na stole, nawet przed tym nieszczęsnym telewizorem, to one nam zawsze mówią, że to jest ważne święto, gdzie rodzina się zbiera, bo to są święta bardzo rodzinne.
A dekoracje pomogą podkreślić radosną atmosferę Wielkiej Nocy, bo to przecież najważniejsze święto w całym roku.